Witam w kolejnym odcinku Military Hiking. Po raz kolejny gościmy w Lubuskim Muzeum Wojskowym na Nocy Muzeów 2023. Co dzisiaj zobaczymy, co zastaniemy, to wszystko Wam pokażemy. Tak więc zaczynamy. Ale ilość sprzętu, jeżeli chodzi o muzeum w Drzonowie, to jest prawdziwa masa. Pamiętam, jak pierwszy raz tutaj byłem wiele lat temu, widziałem cały ten sznur tych dział, tutaj te samoloty i tak dalej. To jest taka ilość, że nawet za dzieciaka i teraz nie idzie tego wszystkiego jakby oglądać do końca. Przy każdym zrobić sobie zdjęcia i tak dalej. To jest praktycznie niemożliwe. Ale w sumie także na arenie całego kraju Polski, a w wielu muzeach byłem, okazuje się, że nie ma za dużo takich muzeów, żeby przebili sprzętem to muzeum. Tak więc na pewno ono się liczy bardzo mocno na skali całego kraju.
Jeżeli chodzi o muzeum w Drzonowie, no i samą imprezę, można powiedzieć, że co roku to samo, choć co roku są jakieś nowe atrakcje przygotowane dla nas, zwiedzających, które gdzieś tutaj w tych przybitkach Wam pokazujemy. Ale jedną z ciekawych rzeczy, która łączy tutaj nas, nasz kanał, to właśnie bunkry, fortyfikacje, a w szczególności MRU. I na tyłach tej oto hali, mało kto wie, znajdują się fajne elementy fortyfikacyjne, które za chwilę Wam pokażemy. Tak więc chodźcie. I już tutaj mamy różnego rodzaju drzwi. Dokładnie nie wiem, od czego to są drzwi, na pewno fortyfikacyjne, albo MRU, albo Oderstellung. No i tutaj cała ściana usłana rzeczami, które często powinniśmy widzieć właśnie w tych fortyfikacjach, w tych pancerwerkach, które odwiedzamy. Zobaczcie, drzwi odnalezione. Fajnie, że trafiły do muzeum, nie na złom. I możemy tutaj podziwiać, tak jak one mają rzeczywiście wyglądać. Całe płyty powycinane i stoją. Zobaczcie, całe wejście, nieraz tego typu futrynę widzimy na MRU. One często jeszcze się ostały. No ale na MRU zobaczyć takie drzwi to już praktycznie tylko muzeum 717 Pniewo. A tutaj mimo wszystko wygięte, widać, że jakiś tutaj odłamek, coś się z nimi działo, jakiś wybuch przeżyły. No ale są, można zobaczyć je i dotknąć, tak jak to powinno wyglądać.
Jeżeli chodzi o muzeum w Drzonowie, Lubuskie Muzeum Wojskowe zawsze przykuwało, jeżeli chodzi o mnie, te rzeczy przykuwały, te drugowojenne rzeczy przykuwały mnie tutaj, żeby je oglądać. I najfajniejsze rzeczy z tych na dworze są tutaj na tych tyłach, związane drugowojenne działa i rzeczy związane z fortyfikacjami. I ta diorama, która tutaj jest zrobiona, zawsze mi się podobała od wielu lat. Zobaczcie, jedną z najciekawszych rzeczy jest ten wieniec ze swastyką. Tylko można sobie wyobrazić, jak musiało to być duże. Nie wiem, skąd to pochodzi, ale tu widzimy tylko już nogi tej potężnej wrony, która tu musiała mieć dobrych kilka metrów. Obok się znajduje bardzo ciekawa ćwiczebna bomba lotnicza SC-1000. Mamy bombę, która została tutaj prawdopodobnie jakoś rozerwana, pewnie jak wylądowała. Jest to ćwiczebna bomba, czyli odlana z betonu. No ale jest to relikt drugowojenny. Na pewno tutaj na tej scenerii tego działa armaty przeciwpancernej robi fajny, ciekawy klimat.
Jego pani ledwo żywa. Czarny rumak to siłna, na próżno rycerz przybywa, w oku jego błyszczy łza. Piekłu duszę oddaje, w cierpieniu innych ból swój zmywa, niewinnych śmiercią karze, a radości mu nie przybywa.
Najciekawszym elementem w całym garażu dla mnie jest ten oto element, najbardziej zniszczony, najbardziej zardzewiały, znaleziony na starej koperni koło Żagania. Prawdopodobnie był zamontowany kiedyś na SDKFZ 251. I tu wyobraźcie sobie, jak znajdę takie zdjęcie, to wkleję trzy sprzężone potężne MGT 151. To jest podstawa pod trzy sprzężone karabiny maszynowe. Ciekawy eksponat. Wydaje mi się, że nigdzie w Polsce takiego nie ma odrestaurowanego. Po pierwsze, powiedzmy jedno, że samych SDKFZ 251 nie ma ich za wiele, a w takiej wersji to na pewno. Nawet na takich dużych zlotach, na Miltrax, takich rzeczy raczej nie widujemy.
Tutaj mamy dość ciekawe miejsce, jeżeli chodzi o to muzeum. Rycina, zdjęcie lawety karabinu maszynowego MG34, które było zamocowane w kopule 20P7, które często widujemy na Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym. Tak to wyglądało. Czyli teraz ten otwór w kopule, to nie było to tak zrobione, jak się może wielu ludziom wydaje, mi też się tak kiedyś wydawało, kiedy mamy otwór w kopule i że karabin był wstawiony i wystawał po prostu. Ta czasza była wstawiona w tą kopułę i tu wystawała lufa od karabinu, czyli strzelając super celnie w sam otwór kopuły 20P7 czy każdej innej na MR-u, nie szło się wstrzelić pociskiem do środka kopuły, bo uderzałoby po prostu tutaj w to. No i tak to wyglądało, nie? Tutaj optyka do tego, tak więc on patrzył przez to, tu był zamontowany karabin MG.
I tu na suwnicy takiej, nie?
Tak, no tutaj na lawecie to stało, nie? No i tu wszystkie potencjometry góra-dół. Ekstremalnie nowocześnie. Właśnie stoimy przed wyremontowanym bodajże w zeszłym roku lub 2 lata temu dziale Su-152. Radziecki kolos. Zobaczcie, 45,5 tony. Wielki kolos radziecki, a co najciekawsze, kiedyś tych pojazdów było dość dużo, a dzisiaj z tego co ja wiem, z tego co się orientuję, jest ich już bardzo mało. Jest to chyba nieliczne działo w naszym kraju, a być może w Europie, a nawet w skali światowej. Tak więc warto nie przechodzić obojętnie koło tego jakże dużego pojazdu. Zobaczcie na gąsienicę, jak to z boku wygląda.